Urodziłeś się bez pytania o zdanie. Nie wybierałeś czasu, miejsca ani ludzi, którzy będą cię wychowywać. Już od pierwszych chwil życia zaczynasz być formowany, karmiony schematami, które ktoś stworzył dla własnej wygody. I nim jeszcze nauczysz się mówić, już wiesz, że ten świat oczekuje od ciebie jednego – posłuszeństwa. Masz być grzeczny, masz się uczyć, masz nie przeszkadzać, masz dorosnąć i znaleźć porządną pracę. Wszystko inne to mrzonki, które tłumią w tobie, zanim jeszcze zdążysz je nazwać. System nie jest zaprojektowany po to, byś był szczęśliwy. On chce, żebyś był funkcjonalny, sprawny jak trybik w maszynie, która nikogo nie zna z imienia. Mało tego, im mniej zadajesz pytań, tym lepiej dla wszystkich. Twoje życie to linia produkcyjna. Przedszkole, szkoła, praca, emerytura. I nikt ci nie mówi, że przez większość z tych lat twoja dusza będzie umierać w ciszy. Bo jak masz czuć się dobrze w świecie, w którym każde twoje marzenie traktowane jest jak fanaberia, w którym za pasję nie płaci się rachunków, a za wolność płaci się samotnością. Większość ludzi nigdy nie miała szansy być sobą. Od dziecka byli wpychani w ramy, które wymyślił ktoś inny. A kiedy próbują się z nich wyrwać, świat mówi: jesteś problemem, niewdzięczny, trudny, rozczarowujący. Ale może to świat jest problemem. Może to nie ty jesteś popsuty, tylko wszystko dookoła ciebie. Zadaj sobie pytanie, kiedy ostatnio czułeś się naprawdę wolny? Nie chodzi o urlop, nie chodzi o weekend. Chodzi o stan, w którym nie musisz udawać, nie musisz się spieszyć, nie musisz być nikim poza sobą. Pewnie nie pamiętasz, bo większość z nas nigdy tego nie poczuła. Bo ta rzeczywistość nie oferuje wolności, tylko iluzję wyboru. Możesz wybrać między pracą w korporacji a pracą w magazynie. Możesz wybrać między kredytem na mieszkanie a wynajmem za pół pensji. Możesz wybrać między byciem zmęczonym a wypalonym. Ale wciąż jesteś tylko jednym produktem, narzędziem, ciałem, które ma wstać rano, przeżyć dzień i nie zadać za dużo pytań. Witaj w świecie, gdzie najważniejszym celem życia stało się przetrwanie. Nie rozwój, nie spełnienie, nie miłość. Po prostu przetrwanie. Od małego uczysz się grać. Nie w gry, które kochasz, ale w role, których od ciebie oczekują. Masz być dobrym uczniem, potem lojalnym pracownikiem, miłym, ułożonym, przewidywalnym. Wystarczająco kreatywnym, ale nie za bardzo. Wystarczająco ambitnym, ale nie burzącym porządku.
Zanim zrozumiesz, kim jesteś, już jesteś kimś, tylko że nie sobą. Jesteś maską, sklejką cudzych oczekiwań i strachu przed odrzuceniem. Rodzice chcą, żebyś był kimś. Szkoła uczy, że masz znać reguły i się do nich stosować. Społeczeństwo podsuwa ci wzorce. Sukces to pieniądze, piękno to filtr, szczęście to reklama. A ty toniesz. Każdego dnia doklejasz nową warstwę do swojej fasady, aż w końcu nie wiesz, czy to jeszcze twoja twarz, czy już tylko wygodny kostium. Masz uśmiechać się, kiedy boli. Masz dziękować, że masz pracę, choć nienawidzisz jej każdą komórką ciała. Masz być wdzięczny za to, co cię niszczy, bo inni mają gorzej. Od małego uczysz się grać. Nie w gry, które kochasz, ale w role, których od ciebie oczekują. Masz być dobrym uczniem, potem lojalnym pracownikiem, miłym, ułożonym, przewidywalnym. Wystarczająco kreatywnym, ale nie za bardzo. Wystarczająco ambitnym, ale nie burzącym porządku. Zanim zrozumiesz, kim jesteś, już jesteś kimś, tylko że nie sobą. Jesteś maską, sklejką cudzych oczekiwań i strachu przed odrzuceniem. Rodzice chcą, żebyś był kimś. Szkoła uczy, że masz znać reguły i się do nich stosować. Społeczeństwo podsuwa ci wzorce. Sukces to pieniądze, piękno to filtr, szczęście to reklama. A ty toniesz. Każdego dnia doklejasz nową warstwę do swojej fasady, aż w końcu nie wiesz, czy to jeszcze twoja twarz, czy już tylko wygodny kostium. Masz uśmiechać się, kiedy boli, masz dziękować, że masz pracę, choć nienawidzisz jej każdą komórką ciała. Masz być wdzięczny za to, co cię niszczy, bo inni mają gorzej. Nie uczą cię, jak być sobą. Uczą cię, jak nie przeszkadzać innym. A kiedy w końcu coś tobie pęka, kiedy wybuchasz lub się zamykasz, nazywają cię nienormalnym, trudnym, toksycznym. Prawda jest taka, że zdrowy człowiek w chorym systemie nie wygląda na zdrowego. On się buntuje, on cierpi, on nie umie współpracować. Dlatego tak wielu ludzi chodzi z uśmiechem, a w środku są martwi, bo nauczyli się, że prawdziwych emocji nie wolno pokazywać, że najważniejsze to się nie wychylać. Więc stajesz się wersją siebie, którą świat akceptuje, a nie tą, która naprawdę w tobie żyje. I z każdym dniem jesteś coraz dalej od prawdy o sobie, bo system nie potrzebuje prawdziwych ludzi. Potrzebuje aktorów, którzy nie zapomną roli. Patrzysz na zegarek, znowu 6 rano. Kolejny dzień zaczynasz od zmuszenia się do wstania. Ciało wolałoby zostać, ale głowa już liczy. Minuty, obowiązki, opóźnienia.
To nie jest życie, to grafik. Jedziesz do pracy, do miejsca, w którym nic nie tworzysz, nic cię nie rozwija, ale płacą. Płacą, więc siedzisz. Patrzysz w ekran, odpowiadasz na maile, odbębniasz spotkania. Każdego dnia spędzasz 8, 10, 12 godzin na robieniu rzeczy, które nie mają żadnego sensu poza jednym – utrzymaniem się przy życiu. Nie jesteś człowiekiem, jesteś trybem, dobrze naoliwionym, wydajnym, lojalnym. Czujesz, że czas przecieka ci przez palce, ale nikt cię nie nauczył, jak żyć, tylko jak przetrwać. Masz 30 lat i wydaje ci się, że już za późno na zmiany. Masz 40 i boisz się, że nikt cię już nie zatrudni. Masz 50 i modlisz się, żeby jeszcze 5 lat jakoś wytrzymać. I wciąż powtarzasz sobie, jeszcze tylko trochę, jeszcze tylko spłacę kredyt, jeszcze tylko dzieci podrosną, jeszcze tylko się ustabilizuję. Tylko że jeszcze tylko trwa już od 20 lat, a w międzyczasie wszystko, co miało znaczenie, gdzieś się rozmyło. Nie masz pasji, masz obowiązki, nie masz marzeń, masz raty, nie masz życia, masz zajętość. System sprzedaje ci iluzję wolności, że możesz wybrać, że wszystko zależy od ciebie. Ale nie mówimy tu o wolności. Mówimy o tym, że wybierasz między dwiema klatkami, mniejszą i większą, z klimatyzacją albo bez. To nie jest życie, tylko trzymanie się powierzchni. I najgorsze, że przestajesz to zauważać, bo zmęczenie staje się twoją normą, bo stres to naturalny stan, bo tak już jest. Jesteśmy maszynami z ludzką twarzą, udającymi, że mamy kontrolę, udającymi, że robimy coś ważnego, a w głębi duszy szukającymi powodu, żeby rano wstać.
System dobrze wie, że człowiek nie zniesie pustki.
Dlatego podsuwa ci substytuty, prestiż, stanowisko, status społeczny, gadżety. Nie masz życia, ale masz nowy telefon. Nie masz bliskości, ale masz lajki. Nie masz sensu, ale masz coś, co wygląda jak sukces. A przecież gdzieś głęboko pod tym wszystkim siedzi to pytanie, które próbujesz zagłuszyć. Po co to wszystko? Dlaczego spędzamy całe życie pracując dla kogoś innego? Dlaczego mówimy, to tylko praca, a potem oddajemy jej 70% dnia i większość myśli? Dlaczego mówimy, że rodzina najważniejsza, a spędzamy z nią godzinę dziennie? Dlaczego szukamy szczęścia, ale wybieramy bezpieczne cierpienie? Bo system nauczył nas bać się wolności bardziej niż niewoli, bo nie wiemy, co zrobić z przestrzenią, którą trzeba byłoby zapełnić samodzielnie. Bo jesteśmy zmęczeni, bo jesteśmy samotni, bo jesteśmy przerażeni, że poza tym harowaniem naprawdę nic nie ma.
I może tak jest. Może naprawdę urodziłeś się tylko po to, żeby harować i umrzeć.
Ale jeśli tak, to przynajmniej miej odwagę to nazwać. Nie oszukuj się więcej. Nie mów, że wszystko jest po coś. Nie powtarzaj pustych frazesów o sensie życia. Nie ma sensu. Są tylko momenty, chwile, które czasem się zdarzają. Sekundy, w których naprawdę czujesz, że żyjesz. Nie zbudujesz życia z samego cierpienia, ale też nie musisz udawać, że ci wystarcza. Czasem pierwszy krok to przestać kłamać samemu sobie.